Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, protestantki nasze kochane kompletnie sobie nie radzą z tematem usprawiedliwienia. Leją wodę na prawo i lewo, ale to, co wylewają, pokazuje totalną bezradność. Prawda? Tutaj jest taki wpis. Przeczytamy sobie fragment tego wpisu, bo to szkoda czasu na całe, ale tutaj pisze tak. O usprawiedliwieniu, tak? Czyli o tym, o czym protestanci nie mają pojęcia do końca i zaraz sobie tu zobaczymy, dlaczego. Prawda? Jesteśmy usprawiedliwieni, tak? Uznani sprawiedliwymi w chwili naszego zbawienia. To tu jest ciekawe. Usprawiedliwienie nie sprawia, że stajemy się sprawiedliwi, w nawiasie bezgrzeszni, lecz raczej ogłasza naszą sprawiedliwość. Czyli ogłoszona jest moja sprawiedliwość, ale nie staję się sprawiedliwy po ogłoszeniu sprawiedliwości, więc no, przepraszam bardzo, może ja czegoś nie rozumiem. Ale jeżeli tu jest napisane, że usprawiedliwienie nie sprawia, że stajemy się sprawiedliwi, lecz raczej ogłasza naszą sprawiedliwość, czyli sędzia ogłasza moją sprawiedliwość, ale dalej, czy albo inaczej, Bóg ogłasza moją sprawiedliwość, ale dalej nie staje się sprawiedliwy, czyli nawet po ogłoszeniu mojej sprawiedliwości nie staje się sprawiedliwy. Albo nie będąc sprawiedliwym, tak, nie stając się sprawiedliwym, Bóg ogłasza moją sprawiedliwość. No, pomóżcie mi zrozumieć to, prawda, wy myślący. Bo ja nie wiem, może tu jest jakaś myśl teologiczna, której ja nie wyłapuję, bo jak tak na chłopski rozum to biorę, no to to jest bełkot. To albo jestem ogłoszony sprawiedliwym i jestem sprawiedliwym, albo nie jestem sprawiedliwy i nie jestem ogłoszony sprawiedliwym. A tu jest tak, że niby jestem ogłoszony sprawiedliwym, ale nie staję się sprawiedliwym. No to tak usprawiedliwiony, że nie usprawiedliwiony, bo usprawiedliwiony, ale nie usprawiedliwiony. I teraz, moi drodzy, nasza sprawiedliwość oparta jest na wierze w ukończone dzieło Jezusa Chrystusa. Uwaga, i to jest ta brednia, herezja. Jego ofiara zakrywa nasze grzechy, przez co Bóg patrzy na nas przez pryzmat doskonałości i bezgrzeszności Chrystusa. Bóg patrząc na nas widzi sprawiedliwość Chrystusa.
Dzięki niej spełniamy Boże wymagania. Bóg ogłasza naszą sprawiedliwość, usprawiedliwia nas. No ale wcześniej pisał, że nie stajemy się sprawiedliwi, tak? Że jesteśmy usprawiedliwieni, uznani sprawiedliwymi w chwili naszego zbawienia. Usprawiedliwienie nie sprawia, że <laughs> stajemy się sprawiedliwi, tak? Bóg zakrywa nasze grzechy, tak? Bóg patrząc na nas widzi sprawiedliwość Chrystusa. Moi drodzy, gdzie jest napisane, że Bóg zakrywa nasze grzechy? Że jesteśmy sprawiedliwi na zasadzie takiej, że Chrystus zakrywa nasze grzechy. Jest to uwłaczanie ofierze Chrystusa, jest to uwłaczanie dziełu zbawienia. Jest to, moi drodzy, powiem prosto, słuchanie protestantów to jest równie niebezpieczne jak słuchanie Lucyfera. Protestant głoszący Słowo Boże jest, można powiedzieć, równie niebezpieczny co Lucek. Ojciec kłamstwa. Dlaczego? Bo protestant jest sługusem ludzka i powtarza brednie. Gdzie w Piśmie Świętym jest napisane, że Chrystus zakrywa nasze grzechy? Nigdzie. A gdzie jest napisane, że Chrystus uwalnia od grzechu, że Chrystus pokonał grzech? W każdym liście. Usprawiedliwienie nie polega na tym, że Chrystus mnie zasłania mój grzech płaszczem swojej sprawiedliwości, także jak ja sobie zgrzeszę, czy wy sobie zgrzeszycie, to Ojciec tego nie widzi, bo widzi sprawiedliwość Chrystusa, tak? Czyli można sobie grzeszyć bara, bara, rikitiki, Ojciec nie widzi, bo jak Ojciec patrzy na nas, to nie widzi naszego rikitiki, tylko widzi sprawiedliwość Chrystusa, bo to jest tutaj napisane. To jest tutaj napisane, że nie, Chrystus zakrywa, no to jeszcze raz sobie to przeczytamy, tak? Jego ofiara zakrywa nasze grzechy, tak? I Ojciec patrząc, Bóg patrząc na nas, widzi sprawiedliwość Chrystusa, czyli o, widzicie, jakie to jest lucyferskie, diabelskie opętanie, zwiedzenie. Bóg nie widzi twojego grzechu, jak na ciebie patrzy, bo jak se klepniesz swoją przeklętą formułkę, to już nie widzi twoich grzechów, tylko widzi sprawiedliwość Chrystusa, tak? Bo Chrystus je zakrywa. Co za diabelskie, piekielne, opętańcze nauczanie. Jak wy możecie w coś takiego wierzyć, podczas gdy całe Pismo Święte mówi o tym, że Bóg nienawidzi grzechu, że Bóg usuwa grzech, rzuca go w głębokości morza, zapomina o nim, jeśli się wyzna. Nigdzie nie jest napisane, że Bóg zakrywa grzech płaszczykiem.
To jest właśnie to szatańska sprawiedliwość, nie boska. Grzesz sobie, Luter, to jest właśnie Luter, grzesz, ale jeszcze bardziej wiesz niż grzeszysz, nie? Grzesz, ale wiesz więcej niż grzeszysz, bo Chrystus cię zakryje, a Bóg tego nie zobaczy. O! A jak się do tego pomiotu szatańskiego ma wasze nauczanie o Nowym Narodzeniu, my umieramy dla grzechu, no to jak, umieracie dla grzechu, czy po prostu grzech zostaje, tylko że Chrystus go zakrywa? Dostrzegacie tutaj to opętanie, to już nawet nie jest debilizm, to nie są ludzkie kategorie odchylenia umysłowego, tu już trzeba z buta wejść w opętanie, w zniewolenie duchowe, w sferę nadprzyrodzoną, tylko pochodzącą z mocy ciemności. Tu nie ma miejsca na ludzki debilizm, kretynizm, mongolizm i te stopnie ludzkie, degradację ludzkiego odchylenia umysłowego. Nie, tu trzeba wchodzić od razu w opętanie, w zniewolenie, prawda, duchem kłamstwa, w wymioty ludzka, a nie jakieś takie, że to inne teologie. Nie, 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 to jest wymiot ludzka. Poza tym, jeżeli Chrystus cię usprawiedliwia, tak, zakrywa nasze grzechy, to zobaczmy, to jest ciekawe, tak, że my tutaj mamy gdzie to jest, gdzie to usprawiedliwiono, gdzieś mi tu uciekło tutaj te wymioty. O, że Bóg patrzy na nas przez pryzmat doskonałości, bezgrzeszności Chrystusa. Bóg patrząc na nas widzi sprawiedliwość Chrystusa. Nie. Bóg patrząc na nas chce widzieć w nas sprawiedliwość Chrystusa. Czyli patrząc na nas chce widzieć Chrystusa w nas, nasze życie życiem Chrystusa, a nie, że my sobie grzeszymy, a Chrystus nas zakrywa. Mongołki kochane. I tutaj tak, Bóg patrzy, Bóg ogłasza naszą sprawiedliwość, usprawiedliwia nas.
O, dzięki niej spełniamy Boże wymagania. To zaraz, to a po co macie spełniać jakieś Boże wymagania? Przecież za darmo jesteście zbawieni. I jak to jest, że macie spełniać Boże wymagania? Bóg, patrząc na nas, widzi sprawiedliwość Chrystusa, czyli dzięki niej, czyli sprawiedliwości Chrystusa, spełniamy Boże wymagania. No to właśnie to jest sprawiedliwość w spełnianiu Bożych wymagań. Ale wy w to nie wierzycie, jak wam się mówi. I wczoraj żeśmy o tym mówili i klepę wam tutaj już ponad 10 tysięcy razy, że sprawiedliwy jest ten, kto postępuje sprawiedliwie, a wy to potępiacie, odrzucacie, że sprawiedliwość jest tylko z wiary, że Chrystus mnie tu zakrywa swoją sprawiedliwością. No i wypisujecie te brednie po to, żeby później napisać, że dzięki sprawiedliwości Chrystusowej wypełniamy wymagania Boże. No ale to one są konieczne do zbawienia, wypełnianie wymagań Bożych? Czy wypełnianie wymagań Bożych czyni was sprawiedliwymi, czy nie? Czy już jesteście sprawiedliwi tak, bo was Chrystus ogłosił sprawiedliwymi i zakrył wasz grzech? Przecież to jest bełkot. To jest bełkot, to się ni kupy, ni dupy nie trzyma, bo tak trzeba do was mówić. To, co tu jest powypisywane. To jeszcze raz. Sprawiedliwość Bożą się wykonuje. Tak jak święty Jakub pisze, że gniew nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. Tak? To co wykonuje sprawiedliwość Bożą? Przeciwwaga do gniewu, czyli przebaczenie, miłość, tak? A więc przebaczając, kochając, wykonujemy sprawiedliwość Bożą. Sprawiedliwość Boża ma być w nas, mamy ją wykonywać, mamy ją czynić, mamy w niej wzrastać. A nie pierdy posuwać, że już Chrystus mnie ogłasza sprawiedliwym, zasłania mnie płaszczem, tak? Mój grzech, tak? Zasłania, tak? I Ojciec patrzy na mnie i widzi doskonałość Chrystusa, a ja dalej jestem w grzechu, tak? Czy to jest taki wymiotny bełkot, że Chrystus nie uwalnia nas od grzechu, tylko zakrywa nas grzech? O. No ale trzeba jednak wymagać, spełniać wymagania, tak? Boże. A czy można spełniać wymagania Boże, mając grzechy? Będąc w grzechu, nie będąc uwolnionymi od grzechu, tylko mając zakryte grzechy, czyli mając grzechy, faktycznie mając grzechy, tylko że za zasłonką?
Nie. To jest właśnie ta opętanie. Usprawiedliwienie wymaga od nas to uwolnienie nas od grzechu, który Chrystus pokonał i zmiażdżył grzech, wymaga od nas nieustannej walki z grzechem. Życie sprawiedliwością Bożą wymaga od nas uwalniania się od grzechu i walki z grzechem. Przyjdzie taki Lucek i powie: bracie, Chrystus cię zasłoni swoją sprawiedliwością. Będzie dobrze. Nie, nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze. O usprawiedliwienie jest przez wiarę. Tak. Nikt tego nie kwestionuje. Tylko wiara bez uczynków jest martwa. List Jakuba. Rahab została usprawiedliwiona na podstawie uczynków, a nie samej tylko wiary, tak? Przeczytajcie sobie drugi rozdział. Usprawiedliwienie nie jest na podstawie samej tylko wiary, ale uczynków. Ale protestantki już mają na to swoje teorie, że i tak jesteśmy usprawiedliwieni tylko z wiary, a nie z uczynków. Właśnie z uczynków, które wypływają z wiary. Wiara współdziałała z jego uczynkami, tak? I taka wiara współdziałająca z uczynkami zbawia, a nie sola fide. W Efezjan święty Paweł pisze o wierze działającej przez miłość. Protestantki sola fide, tylko bujaj się w obłokach, pierdź w krzesełko i Chrystus cię zakrywa. O. Tylko ciekawe, czy Chrystus ma otwarte okno, czy ma jakiś wentylator, bo jak wy mu tam takie bony sadzicie, przypuszczam, że się zabezpieczył na wasze bony. Nawróćcie się i porzućcie te przeklęte protestanckie wymioty z piekła rodem. Ja wiem, będziecie pisać, że to Kościół jest, to pokażcie, że nie ma sakramentów. O, to wtedy będziemy inaczej rozmawiać. Pokażcie w Piśmie Świętym, że nie ma sakramentów. Kolosan 5:7. Nie ma żadnych sakramentów rzymskokatolickich, wszystko to jest diabelskie, heretyckie zwiedzenie i egipskie magie. Tak ma być napisane, bo wy to gadacie, sola scriptura, to tak ma być napisane. Nie ma to spadajcie po krzokach, po garażach, bo stamtąd żeście powychodzili, stamtąd was Lucek powysyłał. Tam się gromadzicie, tam siedźcie, nie wychylajcie się, bo im bardziej się wychylajcie, tym bardziej po prostu dostajecie po głowie. Siedźcie se lepiej w garażach.
Zamiast pleść takie bzdury i się ośmieszać i urągać ofierze Chrystusa, która jeszcze raz nie zakrywa naszych grzechów, ale uwalnia nas od grzechu. Pozdrawiam.